Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 3. Dzisiaj pogadamy sobie z Lesterem.
Co z naszym wyposażeniem?
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek. Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy, których nie potrafi załatwić.
Okej.
Co teraz zrobisz?
Spróbuję się jakoś dostać na południe.
Ale chyba się jeszcze spotkamy.
Tak sądzę.
Dobra, a tak naprawdę w tym odcinku planuję się udać do Cape Dun. Ale nie wiem,
Ej, co mam powiedzieć?
czy wszystkie te misje, które chcę dzisiaj wykonać, wykonam.
Nie mieli dość problemów.
No fajnie idzie. Dobra. Gdzie jest Diego? Diego, chodź do mnie.
Nie przykładałbym do tego żadnej uwagi.
Chodź. Gdzie jesteś tu?
Co tam?
Piraci.
Te dranie zwiały z naszym skarbem.
Na to wygląda.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później.
Nie mam z tym problemu.
Widzisz, mamy pewien problem.
Jaki problem?
Porozmawiaj ze starszym wioski.
Porozmawiałem ze starszym wioski.
Rozmawiałem ze starszym wioski.
Nie mam z tym problemu.
I co proponujesz?
Najpierw musimy ogarnąć ten bałagan, którego narobili orkowie. Jeden z nas musi się dowiedzieć, gdzie ukrywa się Xardas.
Lepiej uważaj.
Nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków. Chyba powinieneś się zająć Xardasem.
Nie mam z tym problemu.
Co planujesz?
Co planujesz?
Znasz mnie. Jestem wszędzie, gdzie nadarza się jakaś okazja. Teraz Myrtana to terytorium orków, co nie znaczy, że będę się im podlizywał.
Ta, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Wyruszę na południe. Na pustyni na pewno czeka jeszcze nie jedna okazja. Możesz wyruszyć z Gornem.
Nie mam z tym problemu.
Skąd weźmiemy nowy ekwipunek?
Wiesz, jak to działa. Bierz, co tylko zdołasz. I nie pozwól, żeby ktokolwiek ci to zabrał. A ponieważ orkowie są teraz władcami Myrtany, na pewno zdobędziemy od nich dobry ekwipunek.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Okej. To teraz mam się chyba wrócić do Lestera.
Właśnie rozmawialiśmy. W końcu.
Okej, to się wracam do Lestera. Mam nadzieję, że w tym odcinku już dźwięk będzie normalny. Bo w zeszłym coś się zepsuło. Postacie było cicho słychać.
Pogadamy później.
No, czemu?
Ja chcę teraz gadać, nie będę miał czasu później. Dobra. Trudno, jak wolisz. Teraz pójdę te dziki zabić, o których nam wspominał Brenton w pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że uda mi się je zabić, ale pójdę tam z nim. Szybciej. Biegnij. Biegnij! Okej.
Zajmij się swoimi sprawami.
Jak to z nim nie mogę?
Nie chcemy tu awantur, jasne?
Ach, to pójdę w Coopera. Ale czemu Brenton ze mną nie chce? Przepraszam was za te klatkowanie. Cooper, chodź do mnie. Chodź, jesteś mi teraz potrzebny.
Za mną.
W porządku.
W ogóle mogę sobie wyjść tędy. Chodź. Jeszcze poza odcinkiem nie pozbierałem wszystkiego z tej jaskini, tych wszystkich grzybów i w ogóle. Idziesz? Idziesz. Gdzie on jest? Cooper. Tak. A ile on ma HP pełne, no to fajnie. Aha, zjem sobie coś. Dobra. Sobie na te dziki jakiś czar by się chyba przydał. Ja co ty mam?
Może ten ognisty miecz. W sumie można. A nie, nie mam tyle many. Co mi dawało manę? Jeszcze jeden. Jednak mana mi się tutaj przyda. Myślałem, że aż tyle many mi nie będzie potrzebnej, a jednak jest. Dobra. Biorę ognisty miecz. Okej, a Cooper idzie? Idzie. W sumie taka kamera też jest fajna. Ale nie. Gdzie było to wejście, bo ja chciał zapamiętać. Aha. Dobra, więc idę. Te dziki chyba były w tamtą stronę, o ile się nie mylę. A jeszcze wolę sprawdzić. Tak mniej więcej. W tamtą stronę jest Ardea, tak? Tak. O, to tutaj jest wejście do Redek. To główne, tak? Tak. Już wiem, gdzie są te. Te no. No, dziki. One tam są, czy... To są dziki. Czy no tutaj były? Czy dalej były? Aha, tam są. A. Spoko, wygram, o kurczę. Ich jest tutaj dużo dosyć. O nie. Nie, nie, nie dam rady, nie. Nie dam rady. Staram się je jakoś zwabić do tych. Do tych tutaj. Gdzie?
A ja się w tym czasie napiję mikstury. O nie wiem.
Te bestie nie zostawią nas w spokoju.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Albo nie, nie będę używał tego skilla, bo to nie będzie miało sensu, jak ich jest tutaj tyle. Kurczę. Jak ten dzik raz położy, ja raz walnie, to mocno.
O jedną parszywą bestię mniej.
Ale czemu on mnie bije? Czemu mnie bije?
Nie waż się mnie atakować! Złoto! To dobrze!
Ale czemu on mnie bił?
Dobrze!
Czyżbym go przypadkowo uderzył? Ile on złota w ogóle?
Pokaż.
Kurde, co za gościu ukradł mi. Dobra, to to sprzedam. To sprzedam. Dobra, złoto handel. Aha, jak o koperze zapomniałem. Jest to po prostu genialne, on tam już mógł zginąć. Proszę, by nie zginął. O, jest. Ach, się wystraszyłem tej muzyki.
Sam się o to prosiłeś!
Gdzie on biegnie? Ten dzik. Co? <laughs> Jak on biegnie. Dobra.
To załatwi sprawę. O jedną parszywą bestię mniej.
Zabity.
Agresywne dziki nie żyją. Możecie wrócić do pracy.
<laughs> Wreszcie ktoś, kto przejmuje się naszymi problemami. Dziękuję, wojowniku. Oto moje złoto.
Dobra, wykonaliśmy misję. Teraz możemy się już chyba udać do Cave Dan. Chociaż, o Boże, ile mam HP? Jest straszliwie mało. Ile to jest? <laughs> 2 HP. Dobra, miksturka. I pieczeń, czy co to było? I sobie jeszcze upiekę mięso dzika. Dlatego mam 10, ok.
Jasne, czemu nie?
Jeszcze się nie nauczyłem parowania ciosów tarczą.
Zaczekaj tutaj.
Utrzymam pozycję.
Nie mam tyle punktów nauki jeszcze. Chyba że już mam.
Może lepiej nie zwalaj tego.
Aha, awansowałem. No to pójdę jeszcze siłę. Trochę podlepszyć i
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
mam nadzieję, że będę mógł. Chyba że ile mam złota. Nie, nie będę mógł.
Gdyby to było takie łatwe.
Gdyby nie ten Gelford. Ty mi moje złoto zabrał.
Przepraszam was, ja robię cięcie. I teraz
Nauczysz mnie walki?
siła i siła. Też ciekawe, czy mogę.
Nie jesteś na...
No, wiedziałem. Nie mogę. Teraz mam poza tym, no, nie mam tyle pieniędzy. To teraz się udamy już do Cape Dun. Szybciej mi stąd wychodź. To wychodzenie z tego Reddock jest takie nudne. Dobra. I albo pójdę na farmę, która jest przed Reddock, znaczy w drodze. Albo pójdę od razu do... Co ja gadam? Nie przed Reddock. Przed tym, przed Cape Dun. Chyba tam pójdę, bo tam jest kowal, o którego Javier prosił. I są orkowie.
Zajmij się czymś, Mora. Daj mi spokój. Co tu robisz, Mora? Nie powinnaś pracować na polach? Mam nadzieję, że masz już właściciela. Tak byłoby dla ciebie lepiej. W przeciwnym wypadku należysz teraz do mnie.
Chcę twojego niewolnika, tam.
Nie masz prawa niczego chcieć. Zaraz mi się dokładnie ze wszystkiego wytłumaczysz, Mora.
Przybywam, aby wyzwać cię na pojedynek.
<laughs> Odważna decyzja, mały człowieczku. Ale służę uprzejmie. Będziesz miał swą walkę. Nikt mnie nie pokona.
Dobra, muszę wygrać z nim pojedynek. A, broni się. Gdzie, że oni nagle wszyscy mnie zaczną atakować. O. Mało ma złota.
Nic tu nie ma.
Paczki z bronią sobie zabierzemy. Czy mogę to wziąć? Mogę. Kuferkę już mu... Kufr już mu do mnie będę grzebał.
Nie próbuj żadnych sztuczek, przybyszu, albo orkowie nas ukażą.
Ach, moje gnaty.
Dobra, zaraz z Cliffem pogadam.
Dobrze walczysz, Mora. Jakiej chcesz nagrody za zwycięstwo?
Tak, niewolnika.
Chcę twojego niewolnika, tam.
Nie jest wart udanej walki, Mora. Zawiodłem się na tobie, ale jeśli go chcesz, to go bierz. A teraz idź, mam sprawy na głowie.
Dobra, czyli że Cliff już jest nasz.
Co tu robisz?
Jestem niewolnikiem orków. Każą mi rąbać drewno na farmie. Macham siekierą, choć z zawodu jestem kowalem. Ale dla orków kowal nie ma żadnej wartości, jeśli jest człowiekiem.
Teraz jesteś mój.
Teraz jesteś mój.
Co? Naprawdę? Jak ci się to udało?
Lepiej nie pytaj. Buntownikom z Reddock przydałby się kowal.
Och, doskonale. Znów będę mógł pracować w swoim zawodzie. Ale nawet nie wiem, gdzie jest to całe Reddock.
Zabiorę cię do Javiera, to szef Reddock.
Bardzo ci dziękuję. Daj mi znać, jak będziesz chciał wyruszyć.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Przepraszam was za GG i teraz zaprowadzimy Cliffa do Reddock i udamy się do Cape Dun i skończymy odcinek. Bo już będzie mniej więcej tyle trwał. Już nie będziesz u orków. Wreszcie. Którędy by go było najbezpieczniej przeprowadzić? W sumie, gdybym pamiętał, gdzie jest ta jaskinia, bym go przez jaskinię przeprowadził. No chyba była. No chyba tam gdzieś była. Mhm. Co ja tutaj znalazłem?
Za ciężkie.
Tego nie mogę otworzyć, ale za to to mogę. Co tutaj mam? Dobra. Tutaj to chyba było. Coś mi się tak zdaje. Okej, ja już jestem.
Tak, tutaj.
Idziemy tą jaskinią, przynajmniej nie będę się martwił, że mi klif spadnie. Klif. Klif spadnie z klifu. Takie śmieszne. Idzie on czy nie? Jak te postacie się naprawdę wolno poruszają. Znowu mi zaczyna przycinać, ale to nie wiem czemu. Idziesz, idziesz. Chodź. Czy ja tutaj te skrzynie... Te skrzynie patrzyłem? Tak. Okej. Javier. Chodź do mnie. Przyprowadziłem ci kogoś.
Cliff jest kowalem i od dziś będzie dla ciebie pracować.
Dobra robota, nieznajomy. Teraz możemy uzupełnić zapasy broni.
No. Cliff już tutaj będzie tym kowalem. I teraz nie wiem, czy wydawać 1000 na to parowanie tarczą, czy nie, bo w sumie mam mało kasy. Co na razie zostawię, pozbieram sobie różne rzeczy poza odcinkiem i posprzedaję. No teraz się udam do Cape Dun. Bo chyba tylko tam mi zostały, bo tam będę musiał wziąć nowe misje. Mam jakieś? Ogólnie misje? Nie, gdzie by tej misji na to? Broń dla... Aha. Jeszcze tylko broń dla buntowników.
Ile tam trzeba było? 5. Dobra. A póki co mam ile? Paczek. 3. To już wiem, gdzie są dwie. No ale tam póki co się nie udam. W sumie bym teraz mógł po drodze zbierać te różne miecze, topory. I w ogóle. Czy to...
Za ciężkie.
Nie, nie mogę. To są metalofy. Okej, Cape Town było w tamtą stronę. O ile się nie mylę, tak. Więc idziemy do Cape Dun. Póki co będę tylko w tym obrębie robił zadania, bo nie jestem dosyć mocny, żeby iść dalej. To jest wilk. A mi zacięło się, o. O, to tutaj skończymy odcinek, tylko jeszcze pogadamy z Jensem.
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych. Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Udaję się do wioski.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Najemnicy w wiosce potrzebują więcej ludzi, więc jeśli umiesz się posługiwać bronią...
Pokaż mi swoje towary.
U niego możemy sobie sprzedać to, to sobie sprzedam. Jest użytą tarczę. Jedno to. No, założono sobie. Żelazo dyg. A, to nie. Okej.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym, ale nastały ciężkie czasy. Zbyt wiele wilków, zbyt mało dziczyzny. Na szczęście orkowie nieźle płacą za wilcze skóry.
Nauczysz mnie polować?
Mógłbym, ale co z tego będę miał?
A czego ci potrzeba?
Przynieś mi 10 wilczych skór, które będę mógł sprzedać. Orkowie w Cape Dun mają ich sporo. Wtedy nauczę cię polować.
Okej. Tą misję już wykonamy w następnym odcinku. A teraz ja się z wami żegnam. Nara.